Cześć kochani, witam serdecznie Wasz Soul Voice w trzeciej części na temat żywej wody. Niestety mam tak mało czasu, tylko piętnaście minut, więc naprawdę tyle tych ciekawych nowinek, że nie zdążę <laughs> czasem wszystkiego zrobić w jednym filmiku. No ale mam nadzieję, że z przyjemnością posłuchacie jeszcze ten odcinek. Kończymy tutaj kontynuację, którą zaczęliśmy na temat żywej wody i jej właściwości, czemu pomaga. Skończyłam chyba na tym, że powiedziałam Wam, że czekajcie, właśnie myślę, że woda um, sprzyja w poprawie i naprawie celulitu, czyli warto ją pić, pomaga w odchudzaniu, to też już wspomniałam w tamtym odcinku. Dobra, to teraz będzie, a, ważna rzecz, woda żywa ulepsza proces oczyszczania wątroby, krwi i nerek, kochani. Tego jeszcze Wam nie zdążyłam powiedzieć. W ogóle przeciwdziała zmęczeniu poprzez dostarczenie dodatkowej porcji energii, co jest bardzo ważne, bo przecież każdy z nas często jest zmęczony nawet samym życiem i sytuacją obecną w kraju i na świecie. Do tego jeszcze woda żywa może pomóc w rozpuszczaniu i usuwaniu, kochani, z organizmu nadmiaru wszelkich soli, które są dla nas niekorzystne. Woda żywa poprawia zdrowie u cukrzyków, czyli zmniejsza zapotrzebowanie na insulinę, co jest bardzo ważne dla tych osób i radziłabym wszystkim osobom, które mają problemy z cukrzycą typu jeden czy typu dwa, zaopatrzyć się w wodę wzorcową, z której będziecie mogli robić wodę żywą. Więc tu już nie będę przypominać, co to jest ta woda wzorcowa, co to jest ta woda żywa, bo już o tym powiedziałam w wcześniejszych odcinkach, więc myślę, że wiecie. Z wody wzorcowej, tylko przypomnę, robi się wodę żywą. No dobra. Jeszcze mogę powiedzieć, że ta woda żywa przeciwdziała różnego rodzaju alergiom i astmie i mi bardzo pomaga, bo niestety jestem życiowym alergikiem. Mam bardzo dziwne różne reakcje na różne rzeczy i różne rzeczy dziwne w moim życiu się wydarzyły z tego powodu. E, dlatego ja i tylko i wyłącznie używam żywej wody już od kilku dobrych lat. Uwielbiam ją, kocham i nie wyobrażam sobie życia bez niej. Mam specjalny kubek, podkładkę, kulki. To byłam jeszcze w stanie kupić w miarę moich oczywiście możliwości finansowych, ponieważ te rzeczy nie są najtańsze, ale naprawdę mimo to, że mają jakąś tam wartość cenową, polecam je serdecznie. Zrobicie oczywiście według waszego uznania. Cóż tu jeszcze, bo się rozgadałam. Nie skończyłam tematu, jak pomaga ta żywa woda, czekajcie. Przeciwdziała alergiom, to właśnie powiedziałam. Przede wszystkim astmie, jeśli macie problemy z astmą, to powinniście pić żywą wodę, która będzie Wam pomagać.
Cóż jeszcze? Przeciwdziała przede wszystkim stresowi oksydacyjnemu poprzez zmniejszenie napięcia emocjonalnego, moi kochani. Więc to jest bardzo ważne, bo kto w dzisiejszych czasach nie ma stresu? Ja go mam bardzo dużo, więc e, mi naprawdę pomaga, dlatego bardzo chciałabym Wam tą wodę żywą polecić. E, w ogóle poprawia P H krwi oraz, e, cóż jeszcze, wszystkich jego organów, regulacja tak zwana gospodarki, kochani, kwasowo-zasadowej, co jest bardzo, bardzo ważne. Mm. Pełną efektywność, powiedziałabym, leczniczego i profilaktycznego działania takiej aktywnej wody i napojów uzyskuje się przez, kochani, systematyczne spożywanie ich. To jest bardzo ważne przez dłuższy czas, pijąc co najmniej trzy razy dziennie, dlatego ja mój kubek biorę z sobą do pracy i jak tylko chce mi się pić, cały czas robię w nim wodę, soki, czy nawet przelewam letnią herbatę, którą parzę w osobnym kubku. E, oczywiście kawę też można. Jeśli chodzi o użytkowanie na przykład takiego kubka, e, nie należy, może to już wspominałam, ale przypomnę, wlewać do niego wrzątku bardzo gorącego, e, nie podgrzewać na nim nic, e, nie zamrażać przede wszystkim, to jest bardzo ważne, nie zmywać w zmywarce takiego kubka, ponieważ jest to jakąś przeszkodą, nie wkładać do mikrofalówki pod żadnym pozorem, trzymać jeszcze z dala, przypominam, od telefonów komórkowych, komputera i urządzeń elektronicznych i taki kubek nie jest w ogóle przeznaczony do ciągłego przebywania pod wodą, w razie czego to jeszcze Wam przypomnę, z tego co pamiętam. I oczywiście można do tej firmy pisać, zadawać różne pytania, bo oczywiście nie jestem alfą i omegą i być może wszystkiego Wam nie powiem, ale to, co mi się przypomina i to, co najważniejsze sobie w punktach zanotowałam, to Wam powiedziałam. No cóż, jest jeszcze aktywna podstawka, kulki. Może jeszcze trochę powiem, bo jeszcze mam trochę czasu. Mam też takie, takie aktywne podstawki od tej firmy, które używam. Stawia się na nich na przykład różnego rodzaju picia. Jak idziecie w gości, ktoś robi Wam herbatę, kawę, no przecież nie będziecie chodzić ze swoim kubkiem, kawą i herbatą, bo to by było trochę niemiłe, nieeleganckie <laughs> i źle by wyglądało, ale taką podstawkę możecie wziąć z sobą i na przykład tą herbatę, kawę czy cokolwiek, gdzie jesteście w gościach, ktoś zrobił, stawiacie sobie i automatycznie z tego robi się żywa woda i pijecie dużo zdrowszą wodę. Ponieważ skąd możecie wiedzieć, jaką wodę piją wasi przyjaciele? No oczywiście, że nie wiecie, chyba że zrobicie im testy, jaką tą wodę piją, ale równie dobrze możecie im polecić taką podstawkę, kubek. No kulki z sobą nie weźmiecie, kulka jest raczej do uzdatniania wody w domu, więc E, dobra, podstawka jeszcze jest fajna, naprawdę, bo jadąc pociągiem też można sobie napoje postawić i na przykład e, ze zwykłego napoju kwaśnej, zwykłej wody robi się woda żywa dzięki zawartości właśnie tej specjalnej wody strukturalnej w środku tego kubka. No i jesteśmy oczywiście zdrowsi, więc ta technologia Living Water Technology tej firmy to jest naprawdę fenomenalne, co odkryli. Bardzo mi się to podoba. No cóż, wykorzystując w pełni energię natury, oddziałuje się specjalnie opracowaną właśnie wodą wzorcową, która znajduje się również w takiej podstawce. Taka podstawka ma takie podwójne dno i, i w środku jest ta woda. Jak się bierze ją do ręki, to tak fajnie słychać, jak chlupie. Podstawka w ogóle ożywia wodę, przywracając jej naturalną strukturę, wszelkiego rodzaju w ogóle płyny, które zostaną na niej postawione, woda, soki, et cetera. Cóż mogę jeszcze dodać? Firma w ogóle zaleca, że w szczególności do picia polecają wodę, a czas potrzebny właśnie do aktywacji takiej podstawki jest tak samo bardzo szybki, jest to piętnaście sekund, więc cokolwiek podstawicie, odliczcie sobie piętnaście sekund i pijecie już żywą, fantastyczną wodę, która Was po prostu uzdrawia. I picie, uważam, żywej wody w ogóle wzmacnia pamięć. O, to jest jeszcze ważna rzecz, że picie takiej żywej wody wzmacnia pamięć, poprawia koncentrację, pozwala w ogóle uniknąć wielu chorobom, wzmacnia psychofizyczne w ogóle zdolności każdego z nas, każdego człowieka, a taka woda znacznie lepiej nasyca, kochani, biomolekuły waszego organizmu oraz aktywuje, e, mm, regeneruje, powiedziałabym, również składniki biologiczne i mineralne, które znajdują się w waszych ciałach, czy też w naszych ciałach. <laughs> A zastosowanie na przykład picie wody oraz innych napojów spożywczych, przede wszystkim dla takiej podstawki, przygotowanie posiłków. Właśnie, chcę Wam tutaj wspomnieć bardzo ważną rzecz. Jeżeli jecie jakiś obiadek, który przygotowuje Wam mamusia, sąsiadka, czy sami sobie robicie, czy żonka na przykład, to fantastycznie taką podstawkę postawić pod taki obiad, ponieważ wszystkie produkty gotowane są na wodzie, wszystko zawiera, kochani, wodę. Więc woda, która jest zawarta w produktach, które znajdują się na Waszym talerzu, zostanie zmieniona w wyniku tej podkładki na żywą wodę, więc w produktach, które zjecie, będą, będzie już zawarta, powiedziałabym, żywa woda i to też w jakiś sposób będzie Was uzdrawiać, czy też będzie poprawiało Waszą, powiedziałabym, perystaltykę jelit. Jelita będą lepiej pracować, lepiej się wszystko e, będzie... Mm, sp-, Boże, nie spalać, tylko wyleciało mi słowo. No przemiana materii, kochani, nastąpi. O, może tak. Więc różnego na przykład rodzaju sosy, jak ktoś Wam podaje, też możecie postawić na przykład na takiej pod-, taką podstawkę pod spód i jest mega przygotowanie na przykład naparów ziołowych, podlewanie roślin, na przykład jak podlejecie rośliny wodą, postawioną na takiej podstawce, to jeszcze możecie położyć taką podstawkę pod roślinę i nalać do niej wody i ta podstawka sprawi, że w całej roślinie i ta roślina będzie pobierać żywą wodę. To jest mega pomysł. Zrobiłam tak, słuchajcie, kwiat tak pięknie rozrósł, że to jest po prostu fenomen. No cóż, o myciu produktach spożywczych też Wam już mówiłam, więc zas- zasada do ich wszystkich gadżetów, czyli do tych kulek, podstawek i do kubków jest generalnie ta sama, więc nie będę już opowiadać o kulkach, bo praktycznie powiedziałabym to wszystko to samo. Jedyna rzecz, że o kulkach na przykład, jeśli kupicie ich kulki, to kulki możecie wrzucać i zanurzać na przykład do wanny, gdzie się kąpiecie, więc woda zmieni automatycznie strukturę, będziecie się kąpać w żywej wodzie. Kulki mają również, z tego co pamiętam, wielkości, więc większe kulki są lepsze do większej ilości wody, a mniejsze do mniejszej ilości wody. Nie pamiętam, bo sobie tutaj gdzieś zapisałam na kartce, ale ta kartka gdzieś mi zniknęła w tej chwili. Nie pamiętam dokładnie, która kulka jakiej wielkości e, przetwarza ile tej wody, zamienia po prostu ile tej wody, ale to możecie sobie przeczytać na ich stronie. Ale takie kulki, kochani, możecie wrzucać do wanny, do kąpieli, możecie wrzucać do, jeżeli płuczecie e, stopy, czy robicie sobie relaks stóp, taki masaż stóp i relaks, możecie moczyć stopy w takiej kulce, więc automatycznie wasze stopy będą się moczyć w żywej wodzie, więc jak będą się moczyć, kochani, w żywej wodzie, więc do waszego organizmu poprzez stopy będzie wchodziła żywa, można tak powiedzieć, będzie dostarczana ładnie i dobrze żywa woda i będzie lepsza wchłanialność, bo będzie wchłanialność żywej wody, a nie martwej wody, więc tutaj też mogę Wam podpowiedzieć, bo tak robiłam. Można wrzucać kulki, ja, ja używam Zero Water System do oczyszczania wody, jest dla mnie najlepszy, bije wszystkie pozostałe systemy na rynku i na chwilę obecną dla mnie jest to najlepszy system uzdatniania i oczyszczania wody i preferuję go i zrobię na ten temat film, więc będziecie mogli posłuchać, co myślę i dlaczego jest najlepszy. Przedstawię Wam moje argumenty, a w każdym bądź razie ja do takiego zbiornika oczyszczonej wody przez Water System wrzucam kulki z wodą wzorcową. I te kulki z tą wodą wzorcową, które są tam umieszczone cały czas, ponieważ woda się filtruje, do zbiornika przechodzi ta już dobra, czysta woda, a ta czysta woda, ponieważ ma wrzucone kulki, a nawet wrzuciłam też i podstawkę, jak nie macie kasy na kulkę, a macie podstawkę, możecie wrzucać też na jakiś czas podstawkę, a później ją wyjąć, słuchajcie, i używać również do uzdatniania innych napojów, zup, jedzenia i et cetera.
Jak te kulki są w środku, to właśnie sprawiają, że woda przechodzi w żywą wodę, się zamienia, więc ja jak piję to razem z moim pieskiem tylko żywą wodę. Piesek przepada za tą wodę, pije tej wody więcej, ponieważ generalnie mój piesek bardzo pije mało wody, więc jak zaczęłam mu podawać, jest wybredny, żywą wodę, zaczął jej pić więcej i ją lubi, więc to też o czymś świadczy, że piesek wyczuwa po prostu tą różnicę, więc jeśli wasze psy czy wasze zwierzęta domowe, tu chciałam nadmienić, mają jakieś problemy ze zdrowiem, coś jest nie tak i chcielibyście im pomóc, to naprawdę żywa woda bardzo pomaga również zwierzętom. Działa na ich organizmy, tak jak i na ludzi, wspomagająco, wydalająco różnego rodzaju toksyny, wzmacniająco ich układ immunologiczny i poprawia, poprawiająco również ich energię życiową i witalność. Więc jeśli piesek choruje, czy kotek, czy ktokolwiek ze zwierzątek, które mogą się napić takiej wody, możecie swoim zwierzakom podawać uzdatnioną właśnie taką wodę i osobiście zaobserwujecie naprawdę zmiany. Ja zaobserwowałam, jak mój piesek polubił wodę i pije obecnie znacznie więcej wody niż dotychczas. I więc jest różnica. Kwiaty naprawdę fenomenalnie i lepiej rosną. Nie mam czasu ani ogrodu, żeby go uprawiać, więc tu się nie wypowiem, ale moi znajomi mają, używają żywej wody i są fenomenalne rośliny, znacznie większe niż normalnie, więc coś w tym jednak jest. No, wiara czyni cuda, ale tu są rzeczy udokumentowane badaniami. Firma Harmony H dwa O posiada różnego rodzaju badania, dokumentację na ten temat, więc możecie z nimi na ten temat porozmawiać, napisać do nich maile z pytaniami. Na pewno przedstawiam to lepiej ode mnie, ponieważ ja jestem tylko zwykłym człowiekiem, użytkownikiem ich produktów, który po prostu kocha zdrowie i chce być zdrowy, ponieważ ma w życiu dużo różnych problemów, więc musi siebie ratować. Więc powiem tak, ratując siebie, chciałabym i uratować tysiące innych istnień, więc może będziesz tą osobą, której również pomogę, ponieważ dowiedziałeś się o istnieniu przenoszonego kubka, <laughs> podkładki, czy też innych ciekawych rzeczy jak kulki. Pozdrawiam serdecznie, wiedzy już macie, zainteresujcie się proszę tym tematem. Pijcie zdrową, żywą wodę, od wody się wszystko zaczyna. Jaką wodę macie w domu, taką wodę macie w sobie. Organizm ludzki zawiera duże ilości wody, jesteście złożeni z wody, kochani. Otwórzcie oczy, zacznijcie myślcie, myśleć i pomóżcie sami sobie. Kocham Was. Cześć, uściski, pa pa.